Nie ma co poprawiać mojej fryzury. Witajcie, z tej strony vegtom. Ach, już jestem po pracy, jestem w domu, no i spragniony. To jest wadliwa, bo mi przecieka woda, więc będę używał tego. No, używałem już po kolei, powiem po kolei. Używałem już jedynkę, dwójkę, ale jest bardzo dobra, trójka. Teraz truskawkowy, numer 4. No i zobaczymy, jak smakuje. Otwieram. Czy łatwiej to otworzyć? Nie. Nie. No, muszę skorzystać. Chirurgiczne nożyczki. Jak wata cukrowa. Ja, sypuję. Muszę go stuknąć. O, jestem tak spragniony. Pamiętajcie, że to czwórka. O, ciekawe, to będą jeszcze wymyślili inną kawę, wanilię. Cokolwiek by nie było, dobra. Wlewam. Ale jest cała czerwona. Krwisty wampirów. <laughs> Zaraz wam pokażę. Dobra, no to wszystko zakręcone. Czerwone jak wampiry. Jest nieznana grupa krwi. No zobaczymy, jak będzie smakowało. Niedługo będę grał przed te Warwarca, potem Fortnite albo Valorant. Pamiętajcie, że to nie jest gaming. Ja mam tu pojemnik, ale przecieka mi woda. Nie wiem, źle jest kontrolowana, umyta. A jak go mieszam, posząkam go, to i tak woda leci.
No i zobaczymy, jak to smakuje. Powącham. Dziwne. Powinno smakować truskawki. Dobra, zdrówko. Truskawki. O, przebiło trójeczkę. Truskawki. I to jest dobre. Dobre. Truskawki dobre są. O, czekam na wypłatę, to może pójdę do fryzjera. <laughs> No, mam za krótkie włosy. U mnie wszystko po staremu. Cały czas tylko czekam na listę. Czy dostanę, czy nie dostanę mieszkania. Dzień dziecka, no tak, wszystkiego najlepszego wszystkim dzieciom. <laughs> O, co znaczy, pokażcie, co tam macie, ja nie wiem. Okej, nie ma co, tutaj zamykamy. <laughs> Ja mam halo. Nic tutaj nie mam nic ciekawego. Truskawka jest dobra. Czerwona, ale smakuje jak truskawki. Bardzo dobra. Elegancko, w smaku. Nawet miło. Nie wiem, jak zrobić tego, żeby zrobić na lipę z tym, co mam, a tym, co <clears throat> musiałbym pokazać na tym. Mogłem na tym, na Warwarce, ale mi zostało jeszcze 23 minuty. No, zobaczymy, co tam zgarnę. Jakieś tam karabiny, czy broń na jeden dzień. Złota broń bezterminowa, ale jakoś nie pada do mnie ta złota broń. Warwar to jest S, potem jest taki quiz UADS. No ale to muszą grać tylko ci, którzy są zalogowani.
Chociaż gram już dwa razy na tej samej misji, to ani jednej złotej, tylko z każdej broń mam na 3 godziny albo jeden dzień. No ale złoty broń? Tyle dostanę. Zapłać, a dostaniesz złoty broń. <laughs> Na Fortnite też nie kupuję, bo nie ma czego, niech sobie sam zarabiam. No powinno być, że za każde trafienie, chociaż trafisz na jakiegoś użytkownika, powinien zarobić, za to ci dostać też jakiś arsenał tego samego plecaka, a nie, że muszę wydawać, to jeszcze kupić. A gdzie tam? Nagroda tylko 100 żeton. Tylko że masz wyższą level. Pojawia się fajne, tanie skin, broń, jakieś tam plecaki, latawca. Ale to wszystko trzeba zapłacić. A gdzie to zasługę, to się zbierałeś, pokonałeś jednego czy dwóch przeciwników? Z Afryką? Ja wolę grać, żeby coś dostać normalnie niż z Afryką. Z Afrykę to mogę zobaczyć jakiś fajną na parę dni albo na step bezterminowy, to zależy od skrzynki na Warłace. To jest lepsze. Rano. Dzisiaj będę oglądał jeszcze powtórkę, tylko czekam na ten, jak to się ładuje. To będzie jeszcze MTV, który był dzisiaj na rano o 9 rano. Ja byłem w pracy. No to i tak obejrzę. Spokojnie MTV będę oglądał. Mam nadzieję, że będą napisy. O. Ja tylko słyszę. He? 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 Sorry. Jeszcze cofnąć, cofnąć. Poprawiasz. Ciskam na jedno ucho. Wziąłbym te głośniki. A. U mnie będzie wszystko po staremu. Dalej zbieram. Przelałem 10 zł na MTV Bongusa.
Szlachetne paczki. Ale oglądałem. No i trochę pograłem, nie będę kłamał. Ale oglądałem. No ale tam tylko dziwną grę, że mi się nie chciało na to oglądać. Nudne były. A ja no czemu nie grałaś, a grałaś tylko na gitary? A ja nic nie zrozumiałem, tylko tak słyszę. Nic nie zrozumiem. Dobra, trzymajcie się. Z tej strony vegtom.